Hejka! W dzisiejszym filmiku pokażemy Wam nasz weekend w Krynicy Morskiej. Krynica Morska to miejscowość, która znajduje się pomiędzy Morzem Bałtyckim a Zatoką. A tutaj właśnie Waneska na takiej desce, na której uczy się pływać. Poszliśmy z powrotem do kamperków na parking, a tu Vanessa ze śmiesznym lizaczkiem. Zdecydowaliśmy się pójść bardziej do centrum miasta, do którego właśnie wjeżdżamy, na hulajnogach oczywiście. Bardzo ładnie wygląda nasza Krynica. A tutaj, jak widzicie, jest park linowy, który może kiedyś nim był. A więc jedziemy dalej. Tu jest jakaś restauracja, której jest ogółem dużo. A tutaj są różne inne sklepy. Jedziemy dalej. Super się tam zjeżdżało, ponieważ jak pokazywał nam znak, teren był jedenaście procent pochyły i bardzo fajnie się jechało na hulajnogach, aczkolwiek musiałam dużo hamować. A tutaj jest bardzo ładna restauracja. Jak widzicie, jest ona cała oszklona. Zobaczycie dalej nawet. Tutaj bardzo mi się spodobało wystrój, bo jest tu ładnie tak połączone takie nowoczesne szkło z takim tradycyjnym drewnem. Jadąc dalej wzdłuż drogi, dotarliśmy do właśnie takiego portu znajdującego się nad zatoką. Tak ładnie się prezentuje port w Krynicy. Jest tu bardzo dużo ławek i można fajnie odpocząć tutaj. Szczególnie jakby było słońce, którego dzisiaj nie ma i nie dopisała nam ta pogoda. Z czego też, jak widzicie, trzęsie się mocno kamerka, bo strasznie wieje. A zobaczcie, jaka duża gromada kaczek tu się zebrała. A nawet łabędź. A tutaj mamy statek rejsowy. Statek rejsowy? Tutaj mamy cenę za taki właśnie rejs.
I niedługo będą odpływać. I właśnie robią to teraz. Ja osobiście bym się bała tam wsiąść, szczególnie tam do góry, gdzie siedzą ludzie, ponieważ fale są ogromne na zatoce. No i jednak wiatr jest niesamowity i nie chciałabym tam siedzieć bez czapki albo ciepłej kurtki. Obróceni we właściwym kierunku właśnie odpływają. Życzymy szerokiej drogi, a raczej wody. A więc dalej. Zobaczcie, tu, jakie są tutaj motoróweczki, które można wypożyczyć. I my właśnie to zrobiliśmy. Więc wchodzimy sobie po takim mosteczku, z którego wsiadamy do motoróweczki.
Lenka, pomagaj jej.
Zobaczcie, jak ona wygląda. Takie czarne, tapicerowane kanapy.
Laski?
I do tego drewniany stoliczek na kubeczki.
Aha.
Dostaliśmy takie kamizelki, a Vanessa zdecydowanie nie chce tu być.
Płyniemy w rejs. <laughs> Vanessa się boi?
E, jak widzicie, strasznie się bała.
Przestań. Ada się boi?
A myśmy się bardzo cieszyły. I tak wygląda ta motorówka. A teraz odpływamy. Jesteśmy coraz dalej od portu. A do tego fale są coraz większe. Dlatego strasznie rzucało statkiem, w sumie motorówką. E, dlatego też Vanessa się bała. Co widzicie tu na tym pięknym zdjęciu. Oj tak. Tu już są fale coraz mniejsze, ponieważ zbliżamy się do spokojniejszego, spokojniejszej części zatoki, czyli portu, ponieważ minęło już dość dużo czasu, a tam zobaczcie, płynie ten nasz statek rejsowy. Zobaczcie, jakie fale. A one są jeszcze dość mniejsze. I już niedługo dopływamy, bo Waneska się bała tych fal, bo naprawdę ja też trochę, ale nie pokazywałam tego po sobie.
Tak. No co? Płyniemy.
I zaraz skręcamy.
Zobaczcie, jak to wygląda z perspektywy wody.
No bo to huczy mocno.
Widać cały port. I już zbliżamy się.
Zaraz uderzymy w tą.
Musimy uważać na tą drugą motorówkę.
O! Uderzenie.
Nieco zderzyliśmy się z nią, ale na szczęście nic się nie stało. A to już koniec, pa pa!